Motorsport podzielony był zawsze na dwa wyścigi. Ten z czasem oraz ten z technologią, aby owy czas pokonać. Formuły obecnie potrafią wyczyniać rzeczy godne filmu Piąty Element i są tak naszpikowane patentami, że gdyby nie koła, można by pomylić to ustrojstwo ze statkiem kosmicznym. Każdy kij ma jednak dwa końce. Technologia tak szybko pędzi, że wyprzedziła frajdę ze sportu. Znaczy się tą ogólną, bo pewnie Verstappen cieszy Michę za kółkiem swojego Red Bulla. Doszliśmy do takiego punktu rozwoju techniki, że paradoksalnie najciekawszym elementem wyścigów nie jest samochód, bo poznanie go z bliska, przejechanie się nim czy zbudowanie czegoś zbliżonego jest dla zwykłego śmiertelnika w zasadzie nierealne. Namiastką co najwyżej jakiś sim racing, ale bez tych wszystkich przeciążeń i strachu za kołnierzem. Tak samo ucierpiały na tym same wyścigi, bo w Formule 1 ogromne behemoty wyglądające prawie bliźniaczo podobnie robią te same, idealne kółka, czasem bez żadnych chwytających za serce zwrotów akcji. Bo co ciekawego jest obecnie w Monako? Ano, na tyle nic, że FIA chce zmniejszyć formuły, żeby w ogóle miały jakąś szansę wyprzedzać się na tym torze. Wiem, jestem tu nostalgicznym dziadem, ale wystarczy cofnąć się parę lat wstecz, gdzie nie tylko okładanie się po twarzach w pitlane, ale też same formułki budziły zainteresowanie nawet wśród ludzi, którzy motoryzację mieli w trąbce. Bo była dziwna. Hej, oni przyczepili wiatrak, który zasysa samochód do drogi. A wariaci z Tyrella mają po 4 koła na przód. To jeszcze nic. Ci mają 4, ale pedały w kokpicie. Jakie to było fascynujące, gdzie do rozgryzienia jakiegoś problemu wystarczyło zdanie: zobaczymy, co się stanie. Niestety to już nie czasy, kiedy za garść szylingów można było zrewolucjonizować wyścig, zdając się na swoją kreatywność. Bo każda prosta zmiana już była. Teraz pozostało tylko szlifować najwyższe zdobycze w laboratoriach za grube miliony eurosów. I prysnął w tym gdzieś ten garażowy romantyzm. Dlatego jestem wdzięczny Pawłowi i jego tacie za możliwość pojawienia się na memoriale Jacka Schmidta. Imprezie, która zmieniła moje zdanie o formułkach. Przygruzowanym przez wieki historii epizodem był pomysł przeprowadzenia wyścigu Formuły pierwszej w bloku wschodnim, a największe szanse miał na to nasz Tor Poznań. Niestety nic z tego ostatecznie nie wyszło, o czym opowiada film kanału Czwarty Sektor. Tylko chwila. Tutaj jako szczytowe osiągnięcie Maluch, Polonez, nasz jedyny w pełni samodzielnie skonstruowany wóz wielkoseryjny to Syrena, a mówimy o królowie motorsportu. Co my mieliśmy w ogóle wspólnego z wyścigami? Kilka lat po wojnie zaczęły odradzać się automobilkluby, a z nimi wyścigi, początkowo tylko uliczne oraz oczywiście przygotowane na te potrzeby samochody, najczęściej bazujące na przedwojennych konstrukcjach z ręcznie wyklepanymi aluminiowymi karoseriami. Pośród takich projektów pojawiły się pierwsze prototypy skonstruowane przez utytułowanego motocyklistę Jerzego Jankowskiego. A nie ma lepszej recenzji na to, że zrobiło się porządną wyścigówkę od wygrywania nią zawodów.
Aby nie był to festiwal ciężkich do sklasyfikowania wynalazków, samochody zaczęto dostosowywać do wymagań Formuły Junior. Dawało to możliwość konkurowania w teorii również na zachodzie, pomimo beznadziejnej sytuacji gospodarczej naszego kraju. A to dlatego, że Formuła Junior miała niżej zawieszoną poprzeczkę techniczną od królowej motorsportu. A co za tym idzie? Również tą finansową. Za żelazną kurtyną mieliśmy naszą własną serię wyścigową bazującą na tej klasie z okrutnie socjalistyczną nazwą Puchar Pokoju i Przyjaźni. W niej tytuł mistrza Polak uzyskał tylko raz, w roku 1964. Zwycięzcą był wspomniany wcześniej konstruktor Jankowski, startujący w zaprojektowanym przez siebie bolidzie Rak 64. Szczególnie fascynuje mnie to, że wtedy rola kierowców była całkowicie inna. To znaczy, oczywiście, przede wszystkim mieli jeździć i wygrywać, ale jednocześnie współtworzyli samochody, ulepszali je i naprawiali. Tutaj mogę płynnie przejść do tego, że postać pana Jankowskiego dała narodziny samochodom Promot, marki, pod którą ośrodek techniczno-zaopatrzeniowy w Warszawie budował polskie formułki, które widzicie teraz na nagraniach. W przeciwieństwie do poprzedników nie były to już garażowo przerabiane auta cywilne, z których każde było konstrukcją unikatową, bez jakiejkolwiek mowy o unifikacji. Promoty były samochodami wyścigowymi z prawdziwego zdarzenia, produkowanymi seryjnie. Zaczęło się od Kaczorka, czyli Promota 1 Polonia. Nie był zbyt przewidywalnym wozem, ale rzadko kiedy pierwsze próby są szczytowym osiągnięciem. To właśnie na Polonii w 78 wspomniany wcześniej Jacek Schmidt zdobył złoto w WSMP. Samochody konstruowano z tego, co można było zdobyć w PRL-u, dlatego z pozoru może się wam wydawać, że podzespoły nie są imponujące. Z dużego Fiata przeszczepiono zwrotnicę, silnik, hamulce czy wały napędowe, które po skróceniu służyły za półosie. Wtedy o koła wyścigowe było trudno, dlatego na zdjęciu możecie zauważyć, że felgi to po prostu szeroka stal ze 125P, a opony były produkowanymi w kraju stomilami. Kaczorek miał być relatywnie tani w budowie z dostępnych w kraju podzespołów, ale nie oznacza to, że wozy te długo pozostawały w serii. Co prawda przepisy ograniczały pojemność silnika do 1300, ale nie ograniczały wyobraźni zespołów wyścigowych, które zaraz starały się przerabiać i wyciskać ile się da z konstrukcji. Nie zawsze za tym co prawda nadążał regulamin. Zresztą wątłe jak na standardy zachodniej Europy podzespoły bynajmniej nie oznaczały, że były to drogowe ślimaki, bo w zależności od zastosowanych przełożeń formułki rozwijały około 170 km na godzinę, co z perspektywy siedzenia właściwie na asfalcie musiało być koktajlem ze strachu i ekstazy. Kaczorków powstało 21 sztuk. Drugą serię Promot skonstruował Zbigniew Kulczyński. Kolejna generacja oznaczała wiele poprawek, chociaż dalej stosowano czterobiegowe przekładnie z Daci. Poszycie ze szczotkowanego aluminium, sklejki i włókna ustąpiło bardziej zabudowanemu kokpitowi z laminatu. Najważniejsze było jednak serce, którym był silnik 1300 z Łady. Jednostka bardziej rozwojowa, bo posiadająca już wałek rozrządów w głowicy. W samochodach zaczęły pojawiać się też opony wyścigowe z prawdziwego zdarzenia oraz felgi ze stopów lekkich. I jak przystało na prawdziwą formułkę, Promot 2 otrzymał pokaźnych rozmiarów skrzydło. Taki samochód prowadzony przez pana Piotra Lenartowicza możecie oglądać na nagraniach z numerem startowym 45. Z mojej perspektywy był to najokazalszy z promotów, zwłaszcza wnętrze z tapicerowanym fotelem. Natomiast samochód z barwami Castrola, który spotkacie w większości tego filmu, to prowadzony przez pana Andrzeja Promot ostatniej, czyli trzeciej serii. Z całej trylogii promotowej jest najciekawszy, ale na sekundę odłożę technikalia. Dokładnie tą sztuką od nowości ścigał się pan Artur Skwarzyński, któremu oddam na chwilę głos, aby usłyszeć, jak się wtedy śmigało.
W tamtych latach, jak to jeździło, były dwa tory, czyli Poznań, tu, Kielce i w Toruniu był z lotniska zrobiony. Tymi samochodami potem jeździliśmy Mistrzostwa Krajów Socjalistycznych. Puchar Pokoju i Przyjaźni, tak to się ładnie nazywało. Jeden samochód taki był wyprodukowany dla takiego gościa z Warszawy. No to Hirek mu załatwił i on zapłacił ciężkie pieniądze w PZMocie, żeby mu zrobili taki samochód. I on miał prywatny, nie wiem co z tym samochodem się dzieje. Także samochody były klubowe.
Czy Promot 3 był dobrym samochodem wyścigowym?
Szczerze, jak przesiadłem się do Estonii, to jakbym Pana Boga za nogi złapał. Uważali, że mój się najlepiej prowadzi, bo ja go potrafiłem z nim sobie ustawić go dobrze. Natomiast Estonia to była lekka przepaść technologiczna. Potem już wsiadłem na dobrej oponie, nie na socjalistyczny, nie Barum, nie Prostor, tylko już wsiadłem na Michelinie, no to w ogóle był świat i ludzie.
Po panu Arturze wóz przejął jego kolega z klubu, czyli Krzysztof Wodziński.
Pamiętam, że robiliśmy jakąś kombinację, pamiętasz w klubie, żebyś to ty dostał ten samochód. I wtedy powiedziałem, że w klubie jakoś tak, że ja w dwóch klasach nie mogę jechać. Jak wsiadłeś w ten samochód po mnie, to czym wcześniej jeździłeś?
Jeden wyścig pojechałem promotem Andrzeja.
A.
I zdecydowanie dobrze zaopiekował się promotem, zapełniając półkę z pucharami, z czego najwyższym osiągnięciem było Mistrzostwo Polski w 1994 roku. Był to już niestety schyłek blasku polskich formułek, które w artykułach ustępowały uwagi samochodom rajdowym. I tak zamiast klas E1300, Formuła Junior czy Formuła Easter, częściej w nagłówkach przewijała się A oraz N grupa. Ten mistrzowski wóz po tym, jak silnik wyleciał w powietrze, stanął na kilkanaście lat w szopie, odsunięty na dalszy plan. I czekał tak zdekompletowany do 2025 roku, kiedy z tej szopy wytargali go Paweł z tatą. Choć sprzedający go pan Wodziński wtedy w to jeszcze absolutnie nie wierzył, chłopaki postanowili pojawić się na planowanym memoriale, w którym miały jak przed laty pojechać formułki z klasy 1300.
Termin? Za jedyne 55 dni. Bez silnika, jednego z kół, z właściwie całym samochodem do remontu i szczątkowymi informacjami w internecie. Plan był taki, aby w miarę skompletować go i pojawić się na padoku, ale chłopaki tak się zawzięli, że formułka nie tylko trzymała się z powrotem kupy, ale też wystartowała we wszystkich sesjach historycznych. Pewnie została ogarnięta w jakimś profesjonalnym zakładzie renowacji klasyków. Otóż pan Andrzej z synem wyremontowali formułkę samodzielnie w altance ogrodowej. Odbudowując zabytkowy pojazd, szczególnie o tak barwnej przeszłości, w zasadzie wypadałoby trzymać się oryginału. Problem polega na tym, że pojęcie fabrycznego w zasadzie nie istnieje. Bo jak odtworzyć w każdym calu wóz na taki z serii, jeżeli w zasadzie co sesję wyścigową przechodził przeróbki i modyfikacje? Każdy z zespołów miał swoje własne pomysły, żeby go usprawnić, często owiane tajemnicą. Można co najwyżej mówić o odtworzeniu wersji, która istniała na dany moment. Na przykład po awarii na ostatniej prostej, która kosztowała pana Wodzińskiego zwycięstwo, półosie zmieniono na porządne lagi z BMW. Skręcane koła MTX-a zastąpiły magnezowe felgi z Estonii. Nadwozie wraz z kolejnymi sesjami i sponsorami zyskało skrzydło na dziobie i zmieniło barwy kilkukrotnie. Ktoś w szeregach Winpolicaj dostałby przy takim aucie udaru. Ale to jak z człowiekiem. Z każdą sekundą jesteśmy coraz bardziej inni. Mordercze tempo przywracania formułki do życia wymagało jednak pewnych kompromisów. Pod poszyciem tego bolidu został więc wstawiony na ostatnią chwilę wyciągnięty z krzaków silnik z 2103, czyli potężne 69 socjalistycznych koni. Ten nie był w żaden sposób modyfikowany ze względu na ograniczenia czasowe, bo sukcesem było już samo doprowadzenie go do odpalania. Ale nie myślcie, że ten niski wynik nie jest sportowy, bo jak mawiał pewien pan z Lotusa, więcej mocy to tylko szybkie prostki, ale lżejszy wóz to prędkość wszędzie. A tak się składa, że gotowa formułka waży niecałe 400 kg, czyli każdy koń z tej seryjnej padaki wyciągniętej z bagna ma tu do pociągnięcia jedynie 5 kg. Z technicznego na ludzkim. Aby podnieść ją za dziób, potrzebujecie jednego Pawła mechanicznego. Pozdrawiamy Pawła. Oczywiście na kolejne memoriały silnik będzie przypominał już to, czym ścigano się w epoce, a w niej motory strojono na jakieś 140 koni mechanicznych bez żadnego turbo. Czysty, mechaniczny tuning i gaźniki. Z ciekawostek technicznych: chłodnice są ze Skody 105, skrzynia to odwrócona do góry nogami kłówka z Zaporożca, pompy hamulcowe Jelcz, heble to polonezowski Bendix z ręcznie nawiercanymi tarczami. I to też trzeba mieć na uwadze, że wtedy nie było narzędzi, które mamy dostępne teraz. Skanerów 3D, obrabiarek sterowanych komputerowo, materiałów, do których pozyskania jedynym ograniczeniem są pieniądze. I właśnie to kombinowanie, jak zrobić samochód wyścigowy z niczego, mozolne budowanie go ręcznie, wzbudza tym większy szacunek, bo udowadnia, że nawet jeżeli na karku masz oddech komunistycznego reżimu, to jeżeli jesteś wystarczająco pomysłowy, też możesz się ścigać. A jak to jeździ? No cóż, na to pytanie odpowiedź otrzymaliśmy dopiero na torze, bo wcześniej nikt nie robił testów.
Na przypale albo wcale. Przetoczyłem się tylko po padoku i uwierzcie mi, jest to kompletnie przerażające uczucie. Ja nie będę tu robił porównań, że jeździ się tym jak samochodem wyścigowym, bo to jest profesjonalny samochód wyścigowy, tylko historyczny. Z wnętrzem tak ciasnym, że anorektyk narzekałby tu na brak miejsca. Wydechem, który huczy mi do teraz w głowie i pozycją, z której możecie oglądać stan progów waszego auta, zerkając do góry. Trzeba przyznać, że ostatni Promot był też najładniejszy. Zestarzał się z gracją i wygląda jak świetnie maskująca wiek miniaturka Formuły 1, a zdjęcia z epoki obok cywilnych wozów wyglądają jak portret Napoleona wsiadającego do statku kosmicznego. Promot 3 był też najbliżej Formuły 1 z wszystkich polskich konstrukcji. I to całkiem dosłownie. Na otwarciu toru Hungaroring 10 sierpnia 1986 roku zorganizowano Grand Prix Węgier. W tym samym dniu wystartowała tam również Formuła Easter, a w niej kilku kierowców z Polski. Archiwalne nagrania możecie właśnie oglądać w tle. Formułka przejechała całą sesję, chociaż dogadanie się z jej gaźnikiem i zapłonem nie należało na początku do prostych i kosztowało to parę spalonych brwi. Szczęście skończyło się już po pierwszym wyścigu. Pan Andrzej, który odbył dziewiczy rejs po falach toru Poznań, zjechał do boksu i okazało się, że smarowidło z silnika znajduje się wszędzie, tylko nie w misce olejowej. Targamy silnik, rozbiórka, kilka telefonów za częściami, może będą, ale bez obietnic. Pobudka o świcie i faktycznie, było czym naprawiać, więc ruszyliśmy z kręceniem śrubkami. Wóz udało się przygotować jakieś 15 minut przed startem, po drodze zmieniając jeszcze dwa razy opony ze slicków na deszcze. Pogoda była w kratkę, dlatego start odbył się w prysznicu. Na szczęście ten po kilku okrążeniach zniknął. Zjazd na padok i brak kilku biegów. Ściąganie poszycia, przerabianie wodzika. Lepiej, ale coś dalej jedno przełożenie nie chciało współpracować. Niestety skrzynia kłowa z Zaporożca wydała ostatnie tchnienie na jednym z trybów, a na to już żadna prowizorka nie pomoże, poza niewrzucaniem przełożenia. I tak wóz objechał ostatni dzień. Mimo wszystko ten Barnfind spisał się na puchar. Może nie zwycięski, ale na pewno pamiątkowy, a jego kierowcy na medal. Bo naprawdę trzeba mieć jaja, żeby poprowadzić promota i przywrócić go do życia w tak krótkim czasie. A była to sesja historyczna. Pomyślcie, jak to musiało wyglądać, kiedy kierowcy wymyślali te wszystkie patenty, walczyli ze sobą na torze, nie oszczędzając silników i opon. Film ten przedstawiam z mojej perspektywy, czyli osoby, która dopiero odkrywa tą zapomnianą historię i nie ma szans, żeby opowiedzieć wszystkie zawiłości Formuły Easter w takim wideo. Dlatego serdecznie zapraszam Was na kanał Woodpecker Garage, gdzie Paweł z tatą będzie relacjonował swoje przygody z formułkami. A jest o czym opowiadać, bo udało się zdobyć kolejną formułkę. Tym razem kaczorka. Z tylnego siedzenia będę trzymał kciuki za jej szybkie wyskładanie, I cieszę się, że pewne części, z których będą korzystać, pochodzą z Flamingo. O książkach też nie zapominajcie. Chociaż w świecie internetu brzmi to dziwnie, większość wiedzy o promotach i polskich wyścigach nigdy nie trafiła do sieci. Z zapomnieniem tego fantastycznego rozdziału Rzeczpospolitej Wyścigowej dzielnie walczy pan Grzegorz Chyła, współorganizujący kolejne memoriały i pielęgnujący wspomnienia po tej naprawdę barwnej przeszłości. Sam też brał w niej udział jako redaktor, fotograf i przyjaciel tych kierowców. Pamiętajcie o tych ludziach. Już nie będą młodsi, a to ostatnie chwile, żeby zobaczyć ich w zdrowiu za kierownicą tych samochodów. Na torze zapominają o liczbie lat, które minęły i wychodzi ich sportowy charakter.
To było dla facetów, a nie dla pedałów, tak jak teraz są, no.
Na.
Ze wspomaganiem.
Naprawdę chętnie wam opowiedzą o tamtych czasach i ten film byłby o wiele uboższy bez wspomnień pana Piotra Lenartowicza, Artura Skwarzyńskiego czy Krzysztofa Wodzińskiego. Poznanie ich było zaszczytem, a wysłuchanie tych historii samą czystą przyjemnością. Jeżeli interesuje was sport samochodowy, taki memoriał to jest must be, a ta piknikowa ciepła atmosfera jest niespotykana. Polskie wyścigi to nie tylko Hołowczyc i Kubica, to też wielu amatorskich kierowców. Zresztą wypytajcie swoich dziadków, wujków. Kto wie, może oni też startowali w wyścigach, choćby lokalnych, bo nie każdy musi być mistrzem świata. Czasem wystarczy być mistrzem we własnym domu.